Witamy Państwa w gospodarstwie szklarniowym. Jest mi na imię Wojciech. Znajdujemy się w Skierniewicach. Prowadzimy w naszych szklarniach uprawy roślin jagodowych na wczesny zbiór. To znaczy poziomkę, malinę, jeżynę i borówkę wysoką. Jesteśmy w szklarni, w której uprawiamy poziomkę. W tej chwili weszła już w bardziej intensywne owocowanie, w której doświadczalnie na zagonie po prawej mojej stronie jest zagon potraktowany dolistnie kompletem aminokwasów Radiculum i doglebowo. No, widzimy wyraźną różnicę. Ten zagon jest traktowany pożywkami, tymi organicznymi, a ten zagon był nietraktowany. Efekt wyraźny i namacalny mamy. Poza tym jest wyraźna różnica w wigorze rośliny. Wnętrze, czyli korona, wytwarza bardzo intensywnie kwiatostany i nowe, młode listki, żywe, bez przebarwień, bez jakichś poparzeń obrzeżnych, a nietraktowana już tego wigoru nie ma. Już jest wyraźna różnica in minus. Te zabiegi również systematycznie stosuję, będę stosował w odstępach 7-dniowych w stężeniu dolistnym 0,5% i doglebowo w przeliczeniu na hektar 10 do 15 litrów pożywki. Ten rok zapowiada mi się wyjątkowo pomyślnie, oby tak dalej.